Widzisz ten wierzchołek, gdzie ziemia styka się z niebem?
Top of where sky touches the earth, it is called by
To miejsce ludzie nazywają horyzontem.
wherever you journey, my son, horizon is always just in front of you.
Dokądkolwiek byś nie szedł, mój synu, zawsze przed tobą będzie horyzont.
Beyond the next
Za każdą kolejną górą.
God's love is like a horizon,
Miłość Pana Boga jest jak horyzont, zawsze gdzieś daleko na nas czeka.
always there waiting for us.
Tatusiu, chciałbym w imię Jezusa poświęcić się nauce.
Learning. I will follow him to the horizon.
Chcę iść za Nim aż po horyzont.
You are presuming to translate the simple doctrines of the Word of God primitive.
Więc zamierzasz przetłumaczyć takie wzniosłe nauki Słowa Bożego na język tak prymitywnego ludu? Tłumaczysz z greckiego?
Are you working from the Greek? Yes, sir.
Tak, proszę pana.
This book is the only one that can open my heaven.
Tylko ta księga zdoła otworzyć mojemu plemieniu drogę do nieba.